Cześć, witam Was w kolejnym odcinku wideobloga TRIGAR.pl. Dzisiaj zajrzymy do menu zegarka Garmin Forerunner 230, a dokładniej pokażę Wam, jakie alerty można ustawić w tym modelu. Zapraszam do prezentacji. Znajdując się w ekranie początkowym, czyli ekranie godziny, klikamy prawy górny przycisk. Dzięki temu dostajemy się do listy aktywności. W naszym przykładzie wybierzemy bieganie. Teraz przechodzimy do menu przez wciśnięcie strzałki w dół i dalej wybieramy ustawienia aktywności. W poprzednim filmie pokazywaliśmy Wam, jak definiować ekrany danych, także dzisiaj pominiemy tą pierwszą pozycję. I tu mamy alerty. Forerunner 230 oferuje kilka rodzajów alertów. Najpopularniejszy z nich to alert tętna. W tym miejscu możemy zdefiniować alert tętna wysokiego, skorzystać możemy z gotowych przedziałów albo wprowadzić własną wartość, na przykład tętno 180. To będzie nasze górne tętno, którego nie chcemy przekraczać w czasie biegu. Kolejny ekran to alert niskiego tętna. Możemy, podobnie jak w poprzednim ekranie, korzystać z przedziałów, wprowadzić własną wartość, ewentualnie pominąć ten alert, wybierając opcję wyłączony. Poza alertem tętna Forerunner 230 pozwala także zdefiniować alert o nazwie bieg chód. Jest to prosty interwał polegający na ustawieniu czasu biegu, na przykład czas biegu niech wynosi 5 minut. Następnie definiujemy czas chodu, czyli na przykład 30 sekund. I to wszystko. W czasie biegu zegarek będzie automatycznie odliczał 5 minut. Następnie poinformuje nas, że przez 30 sekund mamy iść i ten interwał będzie zapętlany tak długo, aż zatrzymamy aktywność. Kolejny alert to alert tempa. I tu możemy sobie ustawić widełki. Podobnie jak przy tętnie mieliśmy alert tętna wysokiego i niskiego, tak przy tempie możemy zdefiniować przedział między tempem górnym a dolnym. Definiujemy alert dużej prędkości. Klikamy włączony i ustawiamy minuty. Przy tempie należy pamiętać o tym, że im niższa wartość, tym szybciej biegniemy, czyli niech będzie, że tempo 4,35 to jest nasze górne graniczne tempo. Następnie jest alert małej prędkości.
I niech będzie 5:35, czyli będziemy mieli zapas aż jednej minuty. O, mamy podsumowanie, że nasze widełki tempa to 4,35, a 5,35. Jeżeli w czasie biegu będziemy wykraczać poza te założone widełki, to zegarek będzie nam przypominał dźwiękowo i wibracją o tym, że tempo jest za wysokie lub za niskie. Klikamy strzałkę w górę i wybieramy dodaj nowy alert. Pozostały nam jeszcze alerty czasu, dystansu i kalorii. Zasada działania tych trzech alertów jest taka sama, a różni się tylko kryterium określające nasz alert, czyli w przypadku czasu ustawiamy, po ilu minutach ma odezwać się alert. Dla dystansu podajemy w kilometrach na przykład 2,5 kilometra i po tym czasie zegarek zawibruje i dźwiękowo też poinformuje nas o tym, że osiągnęliśmy dany dystans. I jest jeszcze alert kalorii, czyli jeżeli chcemy w danym dniu spalić na przykład 500 kalorii, to w tym <laughs> przypadku ten alert będzie nam właśnie o tym przypominał. Forerunner 230 pozwala także zdefiniować własne alerty. Tu możemy wybrać, skorzystać z takich pozycji jak napij się, zjedz, zawróć, udaj się do domu, czy też samemu wprowadzić jakąś komendę. I dla każdej z takich wartości możemy wybrać czy czas lub dystans, po jakim dany alert ma się aktywować. Czyli jeżeli chcemy na przykład w danym biegu uzupełniać płyny co konkretną wartość, czyli na przykład co 2 km, to wystarczy właśnie utworzyć taki alert, napij się co 2 km. Zegarek będzie za nas pamiętał o tej czynności. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was do oglądania kolejnych materiałów, w których pokażemy inne przydatne w trakcie treningu funkcje dostępne w modelu Forerunner 230. Do usłyszenia i do zobaczenia, a także subskrybujcie nasz kanał.